I stąd się mówi o prawie o dobrej śmierci i się legalizuje, tak jak w Holandii, zwróćcie Państwu uwagę, nawet bez pytania samego zainteresowanego. Po prostu komisja lekarska dochodzi do wniosku, że tego to już trzeba eutanatować. To krótko mówiąc, mamy do czynienia z inżynierią społeczną, taką, że domaga się ona ofiar z ludzi i otrzymuje je w coraz po większej skali. To oczywiście, to oczywiście powoduje, że rodzina ma dodatko, dodatkowe uderzenie na spuistość rodziny od strony zupełnie nieoczekiwanej, od strony ekonomicznej. Rodzina po prostu traci sens ekonomiczny. Traci sens ekonomiczny. A co za tym idzie? Proszę Państwa, no bardzo trudno jest wymagać, to może nie jest takie widoczne, zwłaszcza na pierwszy oka, ale Antoni Desentek-Zippery mówił w małym księciu, że najważniejsze jest to, co jest niewidoczny dla oczu. I ma rację. Otóż, proszę Państwa, w społeczeństwach, w których upowszechnia się yy, yy, aborcja i eutanazja, a więc zabijanie, przyzwolenie zwłaszcza na zabijanie ludzi bardzo małych i ludzi bardzo chorych. Bardzo trudno oczekiwać ludzkich uczuć, wyrozumiałości i współczucia. Nie można już na to liczyć. To oczywiście też nie natychmiast. Też nie natychmiast. Ale po pewnym czasie, po 25, po 50 latach, dwóch, trzech pokoleniach skutki już zaczynają być widoczne go okiem. I proszę Państwa, to jest. Yy, yy, Projekt społeczeństwa zupełnie obcego cywilizacji, która nas ukształtowała, zupełnie obcego cywilizacji łacińskiej, która opiera się na trzech filarach. Na greckim stosunku do prawdy, to znaczy przekonaniu, że prawda istnieje, że nie leży po środku, czyli nie zależy od tego, co ludzie na ten temat nie mają, tylko leży tam, gdzie leży, że poznanie prawdy jest dostępne umysłowi ludzkiemu, że powinnością moralną człowieka, rozumnego jest poszukiwanie prawdy. Drugim takim filarem, na którym spoczywa cywilizacja łacińska, to są zasady rzymskiego prawa. Przekonanie, że volenti non fit to znaczy chcącemu nie dzieje się krzywda, traktowanie człowieka jako człowieka dorosłego, po prostu nie jako idioty, któremu trzeba mówić wyżej, niżej, w lewo, w prawo, prawda, tylko jako człowieka odpowiedzialnego, poważnego. I wreszcie religia chrześcijańska, właśnie jedna zasada religii chrześcijańskiej w postaci przekonania, że człowiekowi niezależnie od jego sytuacji społecznej, materialnej, Przysługuje pewne minimum godności. Minimum godności, dlatego, że jest dzieckiem bożym. To jest jedyne uzasadnienie godności, bo gdyby człowiek nie był dzieckiem bożym, to właśnie dlaczego go nie zjadać? No dlaczego? Co, co nas by powstrzymywało? Nic. Nic. Mówi się, Tadeusz Kotarbijski, jak był zapytany, co go powstrzymuje przed czynami niegodnymi, to mówił serce. No jak na filozofa, to trochę słabe uzasadnienie, prawda, serce, mniejsień sercowych, no potrzebujemy... Nie, otóż pewne zasady. Proszę Państwa i na koniec jeszcze powiem tylko tyle, bo nie chcę przedłużać, bo widzę, że już część osób się niecierpliwi. Otóż podstawowe takie, w sprzeczności inaczej może, jesteśmy dresowani do politycznej poprawności to jest presura, tak na zasadzie. Pogromcy zwierząt. Dostosowani jesteśmy do politycznej uprawności przy pomocy pewnych haseł pozornie oczywistych. Takim hasłem pozornie oczywistym jest koncepcja państwa neutralnego światopoglądu. No, jak tak słyszymy, to naturalnie, jak rzecz by inaczej, prawda? Tymczasem jest to hasło bałamutne, nie dlatego nawet, że ono nie wiem, jest nieprzyjemne dla, dla kościoła katolickiego czy dla konserwatywnie usposobionych ludzi w społeczeństwie, tylko ono jest wewnętrznie sprzeczne. Nie ma takiego zwierzęcia, jak państwo neutralne światopoglądowe i to nie trzeba wielkiej przenikliwości, żeby tylko wystarczy logiczne rozumowanie, które, jeśli państwo pozwolą, to przeprowadzę tutaj. Otóż podstawową funkcją każdego państwa, bez której w ogóle o państwie nie możemy mówić, jest ustanawianie praw. Nie ma państwa, które nie ustanawia praw. Jeśli przestaje to robić, to przestaje być państwem. I wyobraźmy sobie, że jako państwo musimy ustanowić, no nic nadzwyczajnego, kodeks karny. Co wolno, co nie wolno. I ustanawiając kodeks karny, musimy określić, w pewnym momencie natrafiamy na ten punkt, musimy określić nasz stosunek do kradzieży. No, mamy dwie możliwości. Albo zabronić pod groźbą kary, tak jak jest teraz, albo zezwolić na karę, to no, okradajcie się nawzajem. Wszystko jedno, co zrobimy. Wszystko jedno co zrobimy, My, czy taki stosunek do kradzieży określimy, czyli odwagi, to określając jakikolwiek stosunek do kradzieży w kodeksie karnym, państwo decyduje tym samym jednocześnie, jaka etyka obowiązuje na terenie publicznym. Arbitralnie decyduje, jaka etyka obowiązuje na terenie publicznym. Jeśli zabrania kradzieży pod groźbą kary, to etyka niezłodziejska. Jeśli dopuszcza kradzież, to etyka złodziejska. A ponieważ każda etyka jest zakotwiczona w jakimś światopoglądzie, który dostarcza uzasadnienia dla norm tej etyki i dla hierarchii tych norm, no to znaczy, że decydując arbitralnie, ustalając jakiekolwiek prawo, decydując zatem arbitralnie, jaka etyka obowiązuje na terenie publicznym, państwo preferuje jakiś światopogląd kosztem wszystkich innych. Więc nie jest neutralny światopogląd, no bo jak preferuje jakiś światopogląd. Wyróżniając go spośród innych, to nie jest neutralne. Kwot erat demonstrantum. Nie ma państwa neutralnego światopoglądowo. Jeśli by serio potraktować to hasło, to ono jest antypaństwowe. Ono zmierza do destrukcji państwa. Ale wiemy skądinąd, że ludzie przejmujący tym hasłem. Wcale destrukcji państwa. Nie chcą, właśnie przeciwnie, oni wzmacniają państwo, wprowadzają państwo na przykład do rodziny, jako arbitra i tak dalej. Więc nie chcą wcale destrukcji państwa. To czego chcą? Ano chcą wyeliminować z terenu publicznego, wyrugować z terenu publicznego światopogląd im wrogi. Światopogląd chrześcijański, światopogląd im wrogi. Właśnie to nie jest, dlatego mówię, nie jest to prywatny bzik, tylko bardzo konsekwentne, przemyślane, metodyczne działanie. I dlatego, proszę Państwa, rzeczywiście, tak jak tutaj powiedział Pan Profesor, rodzina jest w centrum walki ideologicznej, której celem jest władza polityczna. Dziękuję bardzo. A, jeszcze, o, przepraszam, jeszcze o szansach. Jeszcze o szansach. O szansach bardzo krótko. To no jest możliwość, że to wszystko się nie uda. Dziękuję.